Siema, elo, witajcie, z tej strony City Katarakta i Monster. Widzę, że już nas w coś strzela.
Eee, tak. Jak zawsze.
Jak zawsze.
O, cisnę mu tam.
Jak zwykle, jak zwykle, kurna, farci. Kurna.
Jak ja nie mogę go trafić? Jest, zabiłem.
Mam nadzieję, chociaż, że chociaż mały ptaszek jest wolny.
No, resp na mnie, ty.
Jest, jest wolny mały ptaszek.
Ptaszku. Aha, dobra, to tam patrz z góry.
No, ja cię będę osłaniał z powietrza. Jak już pewnie zdołaliście zauważyć, gramy na Bandar Desert.
I na D.
Chyba że ktoś nie jest na tyle spostrzegawczy.
No. Przejrzyj mu całą mapkę. O, o.
Czekajcie, przetrę monitor, żebyście mogli lepiej widzieć.
Gdzie?
Nie, normalnie jak jak w Iraku.
No.
Szkoda, że tu nikogo nie ma, bo fajny rozwał.
Wiesz co, ja ci powiem, że tylko ty w grze potrafisz tak się zawiesić tutaj.
Ej, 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 ej.
Bo co w... Co strzelasz do swojego debilu?
Czemu tylko ja w grze?
Co za idiota w tym... Wiesz co, bo yy, ty jako jedyny tak potrafisz się zawiesić, że gość wy, wyskoczy i no... I że nie ma obrażeń, no. Bo ja na przykład jak to robię, bo gość staje, żebyśmy wysiadli, no to...
To ja ci mogę tak stanąć, patrz. Nawet możesz wyskoczyć do balkonu, jak trafisz.
To... Ty, ale ta, tam nie był Abrams na tym D?
No, możesz skakać.
Uuu, no dostałem to.
Trafiłeś. Nie z tej strony. Dobra, wsiadaj.
Czekaj, yy, na, <laughs> na ten muszę przestawić.
Gdzie jest Abram? Mówiłeś, gdzie, gdzie, gdzie? Chodźmy na G, zobaczymy, co tam się dzieje, bo to znowu nam przejęli, a ty przejąłeś na
Na F. Na F przejmują.
Tak? Dobra, to lecimy najpierw na F.
Ty, a to nie jest ten skrót, co tam, znaczy się ten...
No, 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 no.
Mm, to czekaj, to ja z C cztery mu tam pojadę. Dobra, dobra. To żebym trochę wyżej, trochę wyżej, bo nie dolecę tym... A,
Good story, bro. Tylko szkoda, że do nas strzela.
a już nie, nie ten.
Yy, wysiadł.
Wysiadł?
Tak.
No to zastrzel tam.
Nie wiem, gdzie się schował. Mam nadzieję, że nie ma zamiaru do mnie wycelować teraz z R P G.
No to leć to na to F, bo on tam dalej coś przejmuje.
Na F?
A nie, czekaj, już nie.
Nie, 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 nie. Teraz już przejęli nasi. Już się samoczynnie przejmuje, jak ktoś przejmuje, jak przejmuje.
Dobrze. Mm.
Przestaje. Przejmuje, przejmuje.
Z... Oj, pod linką. Dobra, ja sobie tu wysiądę już. Muszę coś... O, mój ulubiony kładzik.
Skrót jedzie. Potem jedzie na F y, czołg.
Dobra, czekaj, tylko zrobię sobie felgi y, z C cztery.
I wanna bunga bunga like a pie.
A chociaż z której strony on jedzie? Bo, czekaj, bo jak jadę kładem, to za bardzo nie widzę. A nie, czekaj, widzę jakiegoś gościa, no dobra. To... Wysiadł chyba z Abramsa.
Wysiadł, wysiadł, tak, ja już go zabrałem. Y, zabrałem, ściągnąłem.
No. Bym cię wziął za podwójnego agenta. A ten Abrams chociaż w jakimś dobrym stanie tam jest, żebym sobie to wziął.
Znaczy ten T dziewięćdziesiąt jest uszkodzony przeze mnie, ale chyba jeszcze się nie fajczy.
<laughs> Nie, walnęło teraz. A! Kurde, wjechałem naszemu do tyłka. Zobaczyłem, jak on tam ma w środku.
Wow, jak mnie koleś ściągnął ze snajpery. Wow, to było piękne.
O.
Respekt dla kolesia. I to jeszcze z tłumikiem, nie. Respekt totalny. Chyba też sobie wezmę snajperę, bo dawno nie snajpiłem. No nie, akurat zginąłeś, jak ja się od, chciałem od, obok ciebie odrodzić. Ja ten...
No bo ty, ja strzelam do tego gościa i nagle sprut mi tutaj.
Jakiś ten koleś, który się nazywa Rabus, coś tam. Jedzie na kładzie.
Z, z kanoniery. O, na E się tutaj
O.
powołam.
Nie.
I... O, ja zawsze tak fajnie sobie wymierzam. Co to jest? No, swajczona.
Kurde. To był fail.
Z nami gra jakiś Niemiec? Rabiszton? O, uważaj, stary. Nie wychylać.
Do... byle do czołgu.
Jest czołg? Kurde, przecież tu jest samolot. A!
Gdzie?
Nad nami.
A fuck. Wsiadaj do arty, do arty. Albo do mojego tego.
Wiesz co, ja na arcie nie, nie bardzo lubię ten. Może gdzieś mnie podwiedziesz chociaż.
To nie, to czekaj, to ja wezmę artę, a ty sobie weź czołg.
Dobra. Ty nam prawie wszystko nam przejmują, no.
No, przejmują nam F, przejmują, G przejmują.
To na F i na G se jedźmy. Co już mają? To ty jedź na G, albo nam mnie to wspieraj na F.
Bo ja tak szczerze, to ja nie mam szans w pojedynkę.
No właśnie, przecież...
Ja się tutaj skryję za tą górką.
Je... Jeden czy dwa strzały i ta artyleria już pada, co nie?
Czy jeden centralny strzał dobrze wymierzony.
Czekaj, bo coś tu widzę na mapce.
Patrz, jakie piękne smugi. Bum, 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 bum. Normalnie jak w Afganistanie znowu.
Ty snajperze pieprzony tej budce był. Eee, jak wyleciał. <laughs> Czekaj, jeszcze przejadę te zwłoki. <laughs> I co? I po co tam było snajpić?
Stop, to stop.
Aż, a.
Mi się śmiał, jakby na ten samolot ten, ten pocisk spadł.
Szkoda, że tu nie ma takiej broni.
Sorry, że ci przerwałem.
A, już nie trafię w ten samolot. Dobra, tutaj z F jakiś kład wyjechał, także jakbyś widział, że ktoś do ciebie z C cztery lata, to...
Tak, to ci powiem.
To mi powiedz, to ja tam pojadę.
Nikodem, nie jestem pewien, czy czasem do ciebie ktoś z C cztery nie zamierza jechać. Bo widzę, że tu jakiś kład zapieprza w moją stronę.
Nie, na razie tylko nasz mi tutaj posłał ten i teraz nie wiem, jak się cofnąć, no. Bo mi płonie pod dupskiem.
Synek, wracaj na E.
Gdzie jest E?
E nam chce przejąć, bo tam na kładzie jechał w tamtym kierunku.
Eee, czekaj, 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 jeszcze tylko troszeczkę tutaj na to F, dobra, jestem.
Tam snajper właściwie yy, czatuje.
Na...
Nasz.
Snajper?
No, no, nasz.
No widzę gościa, no ale... No czekaj, już nie przejmuję chyba, E.
Wiem, właśnie widzę. Ale może zaraz zacząć.
Czy ja może tą kanonierkę trafię? E. Aż trochę.
Może się tam schował.
No to ostrzelaj go tam, a ja na to G może pojadę.
No, dawaj.
Bzz. O. O ty kurde, a tutaj jakiś snajper. Ze spruta wali. Oż ty, dostałem. No to super. Co ja sobie myślę? Jak ja chcę fidować ze środka tej pustyni na tego gościa, no.
Widzę, że sprawdziłeś znaczenie słowa w słowniku.
Nie, Wojtek mi powiedział. Że wjadę mu tam i w C cztery go wysadzę tym sprutem.
Jaki Wojtek, jaki Wojtek?
Żyj gruz.
Żaden Wojtek, tylko Mother Camper.
No to jest normalnie.
Ja niena- nienawidzę tych refleksów w tej grze na szybach. Znaczy to jest piękne, ale jak się gra, to czasami to tak wkurza.
Przynajmniej za zniszczenie ładunku dostałem.
Słońce zachodzi.
Czekaj, jak to się zbiera? Tak? Tak.
Wiesz co, Nikodem, tak mi się coraz, coraz częściej się zastanawiam.
Jaki ten? Co to?
Helikopter.
Po imieniu do mnie mów. Orzesz w mordę. Do spruta!
Sorry, sorry Nikodem, kurna. <laughs> Czekaj, bo to jest...
Ty, ale on to...
Wylądował. Ja już się nim zajmę, stary, szans nie ma.
No. Eee, jeszcze wyceluję, no. Nie mogę... Ej, on zleciał, no.
Zleciał, tak, wszedł. Tu jest.
No, zginął tam ktoś?
Nie.
Czekaj, ciepnę tam granata.
Nie, nie, on gdzieś zwiał.
O, nie ma. No, to po...
I pewnie tutaj przyjdzie, jak, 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 będzie, jak stąd sobie pójdziemy.
No, wiesz co, nie wiem, czy są schody jakieś na to chyba są. O, są. To ja tam pójdę.
A ja idę do tego drugiego tam. Chociaż się trochę boję sam.
Dobra. Dobra, stary, wchodzę na dach.
Ja też. Znaczy jeszcze nie, ale ta prawie.
Czysto. Czysto. Czysto.
U mnie nie było czysto.
No, widzę was tam z tym rabiśtonem. Nikogo nie widzę.
No, ale u mnie właśnie nie było czysto, bo tam mieliśmy dwóch gości. Jednego właściwie. Ale dwóch, bo jeden był snajperem, a nie gdzieś się podział. Shit.
No. O kurde, helikopter!
Co?
Aaaa!
Trafiłem! Bez jaj! What the fuck?
Trafiłeś go?
Shit.
O!
Co tu się dzieje?
Kurde, medyk by mi się przydał.
Szkoda, że nie jestem. Shit.
Ty, widziałem jakby gościu jakiś tam do ciebie biegł.
Wiem.
Co to? Strzelaj do tego!
Co on? Gdzie on jest? Uważaj, za tobą!
No bo tych dwóch tam na tym kładzie jechało. Nie widziałeś, jak oni powoli jechali?
Widziałem właśnie, oni to specjalnie robili.
<laughs> No ja dwóch ściągnąłem właśnie.
Spryciarze, kurna, trolerzy.
Dobra, włażę tam do ciebie. Snajperku ty.
Czekaj, muszę się gdzieś tu ukryć.
Snajper i wsparcie, no to jest dopiero duet. Tylko nikt nie może nikogo uzdrowić potem.
Masz apteczkę, stary. <laughs>
Apteczkę, ta mawa mi rzuć pod nogi. E właśnie, mogę się przelecieć na mawie?
Nie, nie da się.
Aha, no to chyba na normalu tylko tak jest.
Zapomniałeś. Nie, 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 nie da się w ogóle. Naprawili to. To był bóg. Coś do nas strzela, ja wolę zejść. O, dupa, jeb. Samobójstwo. <laughs>
Pff. Czekaj, bo lecę tam do niego.
Dajmy osiem. Zagłosujmy na operację dziewięć pięć. I sobie wezmę Little Birda. Eee, nie tego, nie tego.
Nie!
Eee, oszukasz, nie nas. Będziemy trollowali hipisa.
Kurde, na tym G to jest niby tak ten. Niby jest trzydzieści dwa, tu jest trochę mordorku. Chociaż nie wiem, czy mordon. dziewięć do trzech, ale cztery tysiące punktów już nabiłem, no.
No, ja tysiąc sześćset dwadzieścia dwa.
No widzisz.
Może dlatego, że ja gram dla zabawy.
Jak? No właśnie. Gry są po to, żeby sobie zagrać na zabawy. Zresztą ty już masz tak, że <laughs> cię nikt nie przegoni. No, no chyba, że ten. Nie mówmy tutaj, bo to nie jest kryptoreklama.
Ciekawe, co się stanie, jak walnę w to drzewo. Powinno się złamać. Złamało się. Shit!
Ja lubię...
Shit!
E, sfilmuj mnie, jak jadę kładem, chcę to chcę potem zobaczyć. Patrz. Adam Małysz.
Tylko jest taki mały problemik. Bo mnie goni samolot.
No składa ci nie pomogę. Patrz.
Pomóż!
Pomóż, jak do mnie gość celuje.
Ja jadę rozwalić Hejwoka. Trzeba go zrobić w dynię. Nie trafi.
Ty, trzech gości tam y, z tym, z R P G i czyhało. Zdążyłem zabić dwóch tylko. O, stary, ty płoniesz. A nie, nie płoniesz.
Jeszcze. Nie macie, wszystko przy... nadejdzie w swoim czasie. Wyskoczyli!
E właśnie, ja to na, na to E też se polecam.
Oni wyskoczyli.
Uwaga!
Dobra, trzeba zniszczyć.
Właśnie widzę, że coś tam siedzi, no.
Ja nie widzę, że coś tam jest.
Jest, no asystę dostałem, ty go chyba zabiłeś. Zabójstwo w zespole, nie. To nie działa, panisz.
Ja bym się śmiał, jakby teraz ten spród odwrócił lufę w moją stronę.
Tak. Przeproś, suko.
Shit, czekaj, coś do mnie strzela.
No i czekaj, zapiszę mu jeszcze jedną ważną życiową tą. Ucz się polskiego, suko. Przepraszam, że przeklinam, ale jak na Bandar Desert, na takiej mapce dużej, kogoś się zabije z własnej drużyny, no to on musi być nubem, no. Ja rozumiem na Close Quartersach.
Learn how to drive.
Ja rozumiem na Close Quartersach. Ja tak samo robię. No ale tu... Ej, stary, usiadłem, usiadłem koło ciebie.
Fajnie.
Ale trzęsiemy. Aaaa.
O ludzie.
Banzaj!
Nie!
Złamałem.
Uff.
To drzewo jest super.
Myślałem, że... Myślałem, że... O, jakiś kład jedzie.
O, ekstra. Ktoś do nas strzela.
Na... Na F, jak?
No normalnie, nie słyszałeś? Czy... <laughs> Boże. Nie widziałeś?
Nie słyszałeś? Czekaj, obejrzę się. Lewo, nic. Prawo, nic.
Drift! Że helikopterem się nie liczy. Helikopter jest łatwy w pilotażu. What the fuck was that?
Ona fuck!
Shit happens. What the fuck? <laughs>
Stary, wyłaź z tego, co ty robisz?
Bawię się. Bounce, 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 balance.
Mc, mc, pum, pum, pum.
Patrz, stary, zaparkuję, zaparkuję, patrz, zaparkuję w parkingu podziemnym. <laughs>
<laughs> Ej, a tu sprut wali! Synuś!
To było świetne.
Weź coś zrób. <laughs> Żyjesz tam jeszcze?
Nie. <laughs> Sprut mnie nie zabił.
No bo ja tam właśnie go gonię z C cztery, no nie wiem, czy dolecę, ale powinienem dolecieć. Chodź tu.
Odwrócę jego uwagę. Chodź tu, stary, chodź tu, stary, chodź tu, stary, chodź tu, stary.
No czekaj, już tu strzelam do niego, no. O, i gin!
Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Nie, stary, tam nikogo nie ma. Stary! Oj, sorry. Kurde, sorry. Myślałem, że to jest... Ja myślałem, że to jest wróg.
Synuś! City, ty, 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 ty. Next map strike at Karkand.
Sorry, stary.
Dobra, może być. Nie gwałć moich zwłok! Masochista jeden.
Pistolet się spuścił.
<laughs> No wyciągnij, który ma dłuższą lufę, no?
No ja, bo ja mam tłumik. Hehe.
Ty, bo jak ja ci headshota za chwilę dam. Chcesz?
Nie, dobra, daj. No dawaj, strzelaj.
Po co? Nie chcę. Czekaj, yy, pojedynek na rewolwery.
Dobra.
No wiesz, yy, tyłem, co nie?
Tyłem, dobra. Trzy kroki na trzy, dwa, jeden. Trzy.
Raz, dwa, trzy.
Nie, nie! Czekaj, nie!
<laughs>
<laughs> Od trzy, dwa, jeden idziemy. I tak.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden. I stop! <laughs> Tylko że ja nie miałem rewolwera.
Pyk!
Ale taki szczegół mały.
No i miałeś dziesięć H P. <laughs> Nie no dobra, nie będę ham.
I wiesz co, stary, ja y,
Sorry ci napiszę. Co?
wezmę sobie F osiemnaście i y, dokończymy ten filmik do końca tych ticketów, do końca tej mapy.
No i tak im zostało sto trzydzieści trzy, już za daleko nie pociągną, no.
No właśnie.
Czekaj, ym, nie to. No dobra, to niech będzie.
Mapka. Nigdzie nie widzę, że... A nie, z E wy... wyjeżdża jakiś.
Czekaj, gdzie on poleci? What the fuck did just happened?
Fajnie, że jest minimapka na niektórych serwerach. Na większości.
Sorry, stary.
O, rozwidlenie. Hmm. Gdzie się podziało? Co nic nie widzę, nie?
Co ty robisz?
O, chyba widzę.
Jeb! <laughs>
O! Ty, i takie z dymów się wyłania, kurna mo...
No, zrobiłem ci nastrój. Hmm. Gdzie ty jesteś? Żyjesz? Sorry za małe problemy techniczne.
Ty, ale jak, nie rozłączyło rozmowy?
No, ciebie rozłączyło. Nie wiem, jakieś problemy miałeś.
Nie.
Zakłócenia.
No to przepraszam wszystkich widzów. No i z...
Spoko, wszyscy zrozumieją.
w ramach przeprosin zrobimy teraz dla was wielki rozpierdol. O, tam Sprut leci.
No ekstra, nawiązuję bezpośrednią walkę z mi.
A, ma, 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 ma. Patrzcie, L osiemdziesiąt pięć przeciw, przeciwko Sprutowi. Kto wygra? Nie popatrz w tył, nie popatrzcie w tył, nie popatrzcie w tył!
Tak. Shit!
Shit, man! What the hell?
Bro.
On chce mnie zabić! Aaaa! Schowam się w krzaczkach.
Co to było w ogóle? Znowu. Shit! <laughs> Świetne.
Rozwal go!
Genialne.
Dobrze.
Wsiadam, wsiadam.
Dobrze, stary. Ty, ten Ribiśton to jest normalnie super gość. Ten Sprut mnie gonił. On mnie uratował. Swój chłop. No, nie, szkoda, że szwab, ale no swój chłop, no.
No.
Helikopter nas goni. Shit, nie trząść tak. Shit.
O.
Shit. Wiedziałem, że to zrobi. Wiedziałem, idiota pojechał dalej zamiast jechać slalomem. Wygląda jak wielka kupa palącego się ognia.
Brak taktyki wojennej. Gdzie ja idę? To jest ślepy zaułek.
Ja cię, Viper. No nie, Sulipet.
Co?
Znowu on. Ten synek jest takim nubem.
Mam pomysł. Wjadę temu gościowi, co... No już nie wjadę, mina przeciwpancerna.
Widziałem, jak się tak coś rozbłysło tam na dole.
<laughs> To pewnie ja. Chociaż tutaj jest dużo wybuchów.
Nikogo nie zabiłem niestety.
Kurczę, jak... Yy, może nie zrzutem z kanonierki. Nie, ja nie chcę do Little Birda. A dobra. Dolecę sobie do tego A.
dziesięć ticketów nam zostało.
No, przynajmniej mamy gwarancję, że wygramy.
A. No ja mówię, to jest noob jak cholera, jasne, pewnie jeszcze mnie przyjdzie.
O drugie miejsce już mnie
Tak, rakieta, no. Co jeszcze?
Nie wiem, czy zdążę jeszcze kogoś tutaj? A, lecimy. A, już chyba nie zdążę, ale spróbuję.
Nie, nie zdążysz, tikety.
Mogę jeszcze zginąć. Ja.
Teraz się jeszcze odrodzą, no chyba, że nie będą chcieli.
Ha, samobójstwo i unieruchomiłem pojazd.
Ej, tylko się... Dobra, odradzaj się, chcesz.
<laughs> Ja, to się opłaca.
Jeden ticket.
A jeden ticket im zostało. Się odrodzę, to na pewno ten.
Ale noob.
No.
Ale noob z tego Sulipeta.
<laughs> Twój zespół wygrał. O tak.
osiem do ośmiu. Hmm.
Jak, jak nie inaczej.
Szkoda, że trzydziestodwugraczowy serwer.
No.
Wow, dostałem awans y, na artylerii.
A nie, niestety to są problemy techniczne. Awansa dostaje się. Długo się nabija te gwiazdki, no. Jednak racja. To co, no to ta rundka chyba widzom wystarczy.
Nie widzą, robimy to dla siebie.
No robimy to dla siebie, tak.
Robimy to po to, żeby się dobrze bawić, a dla widzów też właściwie.
No tylko jak ktoś ma, jak ktoś ma oglądać godziny ten, to...
No, to fakt. Dobra, dzięki za uwagę.
To jest też fakt.
No, trzymajcie się.
Nara.